Walka o fotel prezydencki trwa, ale nie zawsze jest to czysta kampania. Służby w Wielkopolsce odnotowały już 17 przypadków niszczenia materiałów wyborczych. Do takich incydentów doszło m.in. w Swarzędzu, na ulicy Kirkora i Polskiej oraz w okolicy Gowarzewa, gdzie zdewastowano banery trzech kandydatów na prezydenta RP.
Policjanci odnotowali do tej pory 17 incydentów związanych z niszczeniem bądź uszkadzaniem banerów wyborczych w całej Wielkopolsce. 16 tych incydentów zostało zakwalifikowanych jako wykroczenia, natomiast jeden z nich jako przestępstwo, ponieważ straty przewyższyły kwotę 800 zł. Pamiętajmy, że tego typu rzeczy, tego typu działanie jest zabronione i policjanci każdorazowo po otrzymaniu zgłoszenia robią wszystko, żeby zidentyfikować osoby, które są odpowiedzialne za tego typu wykroczenia czy przestępstwa.
Zgodnie z obowiązującym prawem w czasie trwania kampanii materiały wyborcze podlegają ochronie prawnej. Oznacza to m.in. zakaz ich niszczenia, usuwania czy zamalowywania pod groźbą aresztu lub grzywny w wysokości do 5000 złotych.